W dzisiejszym filmie na troszeczkę odejdziemy od tematu snowboardu, ale nie wychodzimy z zimy, bo spełnimy jedno z marzeń, które chodziło za mną już dosyć długo. Mowa mianowicie o skuterach śnieżnych. Byłem ciekaw, czy taka wersja amatorska, gdzie totalnie turystycznie się gdzieś przejedziemy, to będzie coś, co zrobi na mnie takie wrażenie i wiecie co? No było kozacko, było kozacko. Skutery śnieżne były świetne na dwóch płaszczyznach jakby. Po pierwsze, wszystko było w pięknym śniegu i powiem wam, że w tych warunkach przyrody to nawet spacer byłby przekozacki, ale no nie byłby możliwy, bo byśmy się zapadali. To znaczy są jakieś rozwiązania, na przykład chodzenie w tych nartach, biegówkach, ale ja z tym nie mam żadnego doświadczenia, więc to była taka moja pierwsza namiastka eksploracji w takim puchowatym, głębszym śniegu. Cudnie, wręcz baśniowo, nie? A taka druga płaszczyzna, która mi się mega podobała w tych skuterach, no to płaszczyzna adrenaliny, bo nie trzeba jechać wolno, można dać mu tam trochę. Oczywiście początki były takie dosyć skromne, trzeba było wszystko ogarnąć, ale z czasem coraz szybciej, coraz sprawniej, coraz wszystko dynamiczniej. Myślę, że są tutaj osoby, które mogą się zastanawiać, czy dadzą radę, że trochę korci, ale czy ja tam dam radę, czy to jest na pewno dla mnie. No to powiem wam, że myślę, że to jest naprawdę przystępne i bardzo proste do ogarnięcia. Szczególnie jadąc prosto, czy dużym łukiem skręcając, bo takim czymś, co jest najtrudniejszym elementem jeżdżenia skuterem śnieżnym, który poznaliśmy, było skręcanie, takie wiecie, takie mocniejsze skręcanie, bo... Kurde, może bym wam pokazał to na jakimś krześle.
1 minute, 37 seconds later.
Chodzi o to, że wiadomo, mam kierownicę w tym skuterze, nie? No i jak sobie skręcam na przykład w prawo mocno, to ta siła odśrodkowa działa. Jak tutaj mamy, załóżmy, skuter, to on się trochę tak podnosi. Ogólnie trzeba ten ruch skontrować. No i myk jest taki, że trzymamy się tej kierownicy, no i jeżeli to nam się podnosi o tak, no to musimy do tamtej strony skontrować. Czyli jak sobie jedziemy, no to trzeba wystawić tyłek, trzymać się kierownicy, podciągamy się na tej kierownicy i na bok na maksa dociskamy, żeby jakby siłą docisnąć ten skuter z drugiej strony ładnie, żeby on nam nie podnosił się. Cała trudność polega na tym, no że jesteśmy jakby Zwisamy trochę na tych rękach, nie? W bok ciągniemy ten skuter i zwisamy trochę na sile rąk. No i po kilku godzinach to może się robić uciążliwe, te ręce mogą nas boleć. Nogi ogólnie mamy w takich wgłębieniach, jak jesteśmy kierowcami i one tam się całkiem nieźle trzymają. Chyba że skuter jest na was za duży, no to wtedy może być taki problem, że przy tym przechylaniu się na bok ta jedna noga wam ucieka, nie? Ogólnie to jest taki jak dla mnie element, który wymagał trochę wieki. Podobno jak ktoś jeździ konno, to bardzo szybko łapie temat na skuterach, a z drugiej strony instruktor nam mówił, że jeżeli ktoś jeździ motorem na przykład, no to podobno tamtejsze dobre nawyki są złymi nawykami na skuterze i na odwrót. I skuterowe dobre nawyki są złymi, złymi nawykami na motorze, więc od razu na start pytał, czy ktoś jeździ motorem i tłumaczył to tak, że w ogóle inaczej tłumaczy takim osobom. No i to myślę jest taki najtrudniejszy element, bo jeżeli chodzi o sam gaz, to wygląda tak, że mamy kierownicę i kciukiem sobie musimy tak pulsacyjnie, jak ruszamy, ten gaz wciskać, a potem już go przytrzymujemy tam załóżmy do połowy, czy ile tam chcemy. No i o ile normalnie to jest dosyć, wiecie, no <laughs> proste, to jeżeli jesteście w takiej pozycji i tak zwisacie, no to szczególnie jak się w prawo skręca i tu jest ta manetka, no to tym kciukiem bardzo jest niewygodnie, żeby pulsacyjnie tego gazu tam dawać, nie? No to wtedy jest to dosyć niewygodne. Po lewej stronie kierownicy tego gazu nie ma, no to w lewo się łatwiej skręcało, w prawo trudniej. Ale tak mimo wszystko to chciałem podkreślić, że no nie jest to jakieś trudne, najwyżej wolniej pojedziecie czy coś i jakoś to się ogarnie, a naprawdę warto to chociaż raz przeżyć i wyrobić sobie opinię. Jeżeli się zainteresowaliście, to możecie mieć też rozkminę, jak długo powinniśmy być na tych skuterach, żeby to miało sens. Pierwsza godzina to człowiek zaczyna się wczuwać, ogarniać temat, jedni są szybsi, drudzy są wolniejsi. A druga godzinka, no to już trochę większe szaleństwo, trochę wjeżdżamy do lasu, jesteśmy na polanie, to damy więcej gazu, przejedziemy przez jakiś strumyk. My byliśmy z dziewczynami i wynajmowaliśmy sobie dwa skutery dwuosobowe. Na początku mieliśmy pomysł, żeby każdy brał swój, ale finalnie zdecydowaliśmy się połączyć jakby po prostu parami na tych skuterach. I powiem wam, że to była spoko idea, bo po 2 godzinach ja się na przykład z Igą zamieniłem. Iga przejęła stery i powiem wam, że trochę szkoda, że tak późno w ogóle się na to zdecydowaliśmy, bo widziałem, że Iga złapała zajawę i naprawdę fajnie się bawi, a jednak tego czasu miała trochę mniej ode mnie. Co prawda w sumie to już też ta i ręka była zmęczona od tego właśnie skręcania. Troszeczkę tego czasu myślę, że jakby miała więcej, no to też by było fajnie. Więc jak będziecie na przykład chcieli w parze, to 3 godzinki myślę, że są fajne, żeby pozostawić lekki niedosyt, a 2 godziny na głowę za kierownicą to jest taki, no myślę, że już naprawdę fajnie na pierwszy raz, że mega to będziecie wspominali, trochę się zmęczycie i wystarczy.
Możecie zastanawiać się w takim razie, skoro to jest takie fajne i w ogóle, to ile to kosztuje? No i to niestety jest pytanie z kategorii trudnych. Taki skuterek dwuosobowy na 3 godziny kosztował 900 zł, czyli jakby 450 zł za osobę, można powiedzieć. Jeżeli chcielibyście pojedynczy, to z tego co tam pytałem, bo na początku myśleliśmy, że sobie weźmiemy 4 pojedyncze, to chyba jest 750 zł za osobę. No także ogólnie nie jest to mała cena, ale myślę, że to jest takie szaleństwo, które nie wiem ile razy się robi w życiu, ale myślę, że chociaż raz warto. Tyle wam opowiadam, a jeszcze nie powiedziałem, gdzie my na tych skuterach byliśmy. My po prostu szukaliśmy tutaj w okolicy Krynicy i się okazało, że tutaj są takie naprawdę dobrze oceniane, fajne skutery w miejscowości kawałeczek dalej, co się nazywa Tylicz. Pokażę wam tutaj może dokładną wizytówkę tej firmy, u której my to wszystko organizowaliśmy. No i kurde, jestem mega zadowolony, to polecam. To nie jest żadna współpraca ani nic, bo ja tu jestem początkujący, jakie współprace, o czym mówimy. <laughs> Mnie to szczerze mówiąc korci, żeby drugi raz się wybrać, ale Snowpark też czeka. To nie są łatwe decyzje. <laughs> Jest jeszcze wątek, jak się w ogóle na takie skutery ubrać, żeby było dobrze. Ubranie totalnie snowboardowe. Terma, kurtka oraz spodnie jak na deskę. Ja to w ogóle jechałem w swoim kasku, nie brałem tamtejszego. Gogle też miałem, no bo wiecie, jak będziecie szybciej jechali, no to te oczy wam mogą łzawić, jakby padał śnieg, to już w ogóle katastrofa bez gogli. Komin też miałem, żeby mi tu ładnie, wiecie, grzało wszystko. Rękawiczki mówiłem. Jak mówiłem, to warto jeszcze raz, no bo bez tego jak żyć w ogóle. Buty miałem takie trapery po prostu jak w góry, myślałem, że wziąć snowboardowe, ale nie brałem, bo jednak to są straszne kobyły. No i w sumie byłem całkiem zadowolony, no też jest wiadomo kwestia temperatury. Ogólnie to było też spoko, bo była podgrzewana kierownica, więc wiecie, jak ja sobie tam trzymałem, no to mi tam troszkę w rączki grzało, ale powiem wam, że nie zawsze to działało, bo to jest różnie z tymi skuterami. Szczerze mówiąc, to właśnie jak go tak podrzuciłem trochę do góry, jak przyjeżdżaliśmy przez ten strumyk, potem on tak trochę rąbnął w tą ziemię, to zaczęło mi działać to grzanie, także już wiemy, jaki jest sposób, nie, na włączanie tego. Ja jechałem też chwilę na pasażerze, to tam z tyłu są takie z obu stron kijki jakby do trzymania się i one też były podgrzewane, więc to też myślę mocno na plus, ale z tyłu są trochę trudniejsze warunki.
W ogóle powiem wam, że mimo tego, że naprawdę było super śnieżnie i wszystko pięknie grało, to największym takim brakiem było, znaczy brakiem, to też robiło nastrój, bo było dosyć mgielnie, mgła była naprawdę potężna, no i to też robiło ciekawy nastrój, ale jednak no chciałoby się, żeby ta pogoda była naprawdę słoneczna, bo dosłownie my byliśmy z rana, a kilka godzin później było pełne słońce, więc szkoda, że my na takie nie trafiliśmy, bo tam po drodze w pewnych punktach się zatrzymywaliśmy i ten instruktor mówi, no tu by był piękny widok na Tatry, ale widzimy tylko mgłę, nie? No i było kilka takich punktów widokowych, które jeszcze by urozmaiciły tą całą wycieczkę, no ale cóż, trudno. Jest motywacja, żeby wybrać się jeszcze raz kiedyś właśnie i w tej innej pogodzie tego doświadczyć. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o te skutery śnieżne i cały ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie ominęły Was kolejne jakieś szalone przygody. No i co? W następnym filmie już wrócimy do szaleństw snowboardowych. Będziemy walczyli o kolejne triczki, prawdopodobnie 3 szóstkę na hopce. I zobaczymy co jeszcze. Także subskrybujcie, żeby Was to nie ominęło. I widzimy się w następnym filmie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.